Podróżując po ciemnym lesie pełnym zombie, Laki napotyka na swojej drodze przywódcę zombie, który go zaraża trucizną. Gdy odzyskuje przytomność, widzi przed sobą ogromnego zombie, do którego wchodzi. Chce spowodować, by zombiaki nie zarażały już trucizną i były przyjacielskie do innych. Jejku, jak tu ciemno, strasznie się boję, strasznie się boję, jestem sam w ciemnym lesie. Mam tylko jedną pochodnię. Wow, a tam coś dziwnego widzę. Coś, coś się świeci w środku lasu? Hmm, jakieś... Ej, słuchajcie, tam jest jakieś, jakieś plemienie zombiaków. O kurczę, podejdę, by zobaczyć, co tu się dzieje, ale naprawdę strasznie to wygląda. Bardzo się boję, bardzo się boję. Nie wiem, czy ja powinienem tam podchodzić, ale może to zombiaki mi pomogą odnaleźć drogę, czy coś. O kurczę, widzę chyba tam jednego z przywódców zombiaków. No nie, do tego to się ja jeszcze bardziej boję podejść. Nie wiem, nie wiem co robić, nie wiem co robić. Jestem strasznie spanikowany. Dookoła mnie dużo zombiaków. O nie, o nie, ostrożnie, żeby tylko nikt z nich mnie nie zauważył. Oby, oby, oby to wszystko było, d, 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 wszystko było spokojne. Halo, halo?
Co ty tu robisz? Wkroczyłeś, wkroczyłeś na nasz teren, zombie.
Wiem, wiem, ale, ale czy moglibyście mi pomóc? Nie podchodź może tak blisko. Ja chciałbym pomocy. Nie wiem, nie wiem ogólnie, gdzie drogę znaleźć. Proszę, nic mi tylko nie rób, nic, nic nie rób.
My chcemy zawładnąć całym światem. Ja jestem przyjazny zombie.
O, jesteś przyjazny?
Jeżeli...
O kurczę, jeśli jesteś przyjazny zombiak, to bardzo chętnie mi pomożesz chyba, co?
Tak.
W różnych problemach. Słuchaj, od-, odnaleźć drogę potrzebuję. Weźmy, zbierzmy całą gromadę zombie i normalnie znajdźmy moją drogę do domu.
A w którą stronę mieszkasz, chłopczyku?
O, gdybym ja wiedział, to mi powiedz, tylko nic mi nie rób, nic mi nie rób. O nie, o nie, spokojnie, ty się jakoś na mnie dziwnie patrzysz.
Ja jestem przyjazny zombie.
Nie. A, ała, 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 strasznie mnie boli, jejku, jak mi się kręci.
<laughs> Już jesteś zainfekowany.
O nie.
A, co się dzieje? Co się ze mną dzieje? Ja nie mogę wstać, a, a nade mną stoi jakiś ogromniasty zombiak. Kliknij łapeczkę w górę za ogromnego zombiaka. Czy dobijecie pięć tysięcy łapeczek w górę? Myślę, że dacie radę. O nie, tylko nie to, nie tylko nie to, tylko nie to, tylko nie to. Strasznie mi się kręci w głowie. O, chyba jestem zainfekowany przez zombiaka. Jakąś trucizną mnie zatruł. O nie, na, za to nie, za to mu nie wybaczę. Ale co ja mogę teraz zrobić? Mogę tylko wejść do środka. Patrzcie na tego ogromnego zombiaka. On pluje, w, so, w sobie ma jakąś toksynę. Fu! Dobra, wejdę tam. Nie wiem, czy powinienem to zrobić, bo jestem teraz strasznie zainfekowany jakąś trucizną. Naprawdę zombiak jest strasznie trujący. O nie, tutaj, tutaj są uuu, eleganciki, jakieś zombiaczki. Witam, witam serdecznie. E, witam, wchodzę do ogromnego zombiaka. Halo, halo, dzień dobry, przepraszam bardzo.
Halo, halo? No witam.
Hmm, y, y, ja przyszedłem, jestem chyba zainfekowany przez zombiaka.
A co ty tu robisz?
Proszę, pomóż mi.
To, a ty chcesz, żebym ci tu pomógł? To dobra, czekaj, bo trzeba zamknąć drzwi. Dobra, generalnie, posłuchaj. Ja też jestem zainfekowana przez zombiaka, ale nie zainfekował mnie aż tak bardzo i jestem świadoma, że jestem zainfekowana. Widzę, że ty też. Rozumiem, że chcesz uratować świat przed e, zainfekowaniami, tak?
Tak, słuchaj, jest ważna sprawa. Ja bym chciał ogólnie, żeby każdy zombiak, który żył na tej planecie, był dobry i nie zarażał innych jakąś toksyną. Mam już tego kompletnie dosyć. Jak można się tak zachować wobec innych ludzi? Mi się teraz tak kręci w głowie, że ja normalnie nie wiem.
No to jest straszne. E, Ale mam rozwiązanie na to. Generalnie to ja już to próbowałam zrobić, ale oni mnie już tak pilnują. Tobie jest nadzieja. Musisz to zrobić.
Co?
Popatrz.
Co muszę zrobić?
Tutaj, tutaj masz takiego nietoperza.
Co muszę zrobić? Tak?
Nim będziesz musiał wlecieć powyżej i tam będziesz mieć po kolei zadania, które będziesz musiał rozwiązać, żeby dojść do samej głowy i wyłączyć e, truciznę od zombiaków, czyli tutaj ten wielki, ten wielki wodospad, co leci.
A, to wiem, od razu to zauważyłem. Czyli po prostu trzeba tą toksynę usunąć, żeby on nią e, nie zarażał tej planety. Kurczę, dobre, dobre. A, a słuchaj, ja nie mam ogólnie żadnych dokumentów na lataniem e, właśnie tym nietoperzem. Myślisz, że ja będę umiał nim polecieć?
Tak, to jest zdecydowanie proste. O, ogólnie to jest bardzo łatwe. Mm, Parę razy spacją i jesteś w locie, u góry.
Jocie, a tutaj jest jeszcze więcej jakichś nietoperzy. Czy na nie mogę jeszcze wsiąść? O, witają mnie.
Na te nie możesz, one są zatrute niestety.
O, dobra, to zatrute. Dobra, to ja wybijam szybkę i polecę. Zobaczymy, czy ja umiem latać nietoperzem. Ale wyzwanie w ogóle. Pierwszy raz będę leciał na nietoperzu. Czy wy to kiedykolwiek widzieliście? To... Wow!
A wy teraz napiszcie w komentarzu, czy umielibyście latać na nietoperzu. Jestem bardzo ciekawy. O!
Wow!
Ten nietoperz jest naprawdę niebezpieczny. Wystraszyłem się.
Ostrożnie!
Wow, wow, dobra, widzę to, widzę, mam, mam, dobra, to dziękuję pani. Uratuję, uratuję świat przed zagładą, żeby te zombiaki już nie zatruwały innych ludzi.
Papa!
Wow, o nie, o nie. Ile tutaj zombiaków, już mam mało życia. Słuchajcie, ten nietoperz mnie tylko może uratować. Ten nietoperz mnie ur- może uratować. Ja nie wiem naprawdę, co mogę zrobić, ale ten nie... Widzicie? Zombiaki mnie atakują. Trzy zombiaki, jeden duży. O nie, muszę jakoś to sprytnie zrobić. Patrzcie, usiądę tutaj, tym nietoperzem. Zsiądę z tego nietoperza. Dobra, jak widzicie, jestem teraz w tym momencie w, w takiej sytuacji. Bio, z, z, zjem teraz rybkę. Mm. A wy, zombiaczki, sobie poczekacie, aż mi się tutaj życie zregeneruje. Albo nie, albo nie, albo po prostu nietoperzem zobaczę, co tu jest napisane na tej tabliczce. Hmm, co tam jest napisane? Yy, rura... Rura trucizny! To jest rura trucizny, słuchajcie! Rura trucizny! O nie, o nie! Owe cwaniaki atakują mnie! Ratunku, pomocy! Pomocy! Tutaj te zombiaki mnie tak atakują mocno, że to jest niemożliwe! Coś jest nie tak, coś jest nie tak! Help, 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 help!
Cześć, ja jestem, ja jestem zo- zombie zomu, ziomuś. Pomogę ci tutaj wybić te zombiaki.
Pomożesz mi wybić zombiaki? Wow, kurczę, długo musiałem czekać na tą pomoc. Jakoś tutaj strasznie wszystko, yy, strasznie wsz- Kryłeś się.
Bo ja tutaj się kryłem.
No to czemu mi wcześniej nie pomogłeś? Przecież ja sam nie dam rady z tymi zombiakami. Jak ja mam dwa serduszka życia, to ty musisz sprawę załatwić.
Kurczę, ale nie mam, nie mam żadnej broni, żeby ich pokonać tak szybko, więc muszę to... Ale już prawie.
Dobra, jeden już pokonany, dawaj, liczę na ciebie, liczę na ciebie. Wydaje mi się, że dasz radę.
Tego dużego chcę pokonać. Jest, pokonany.
Dobrze, dobrze, dawaj, jeszcze, jeszcze, dawaj, jeszcze. Zaatakuj je, zaatakuj je. Dobrze, ostatni ci został.
O, jeszcze jeden.
Dobra, dobra, lecimy. Wow, ale super.
O, jest, jest, jest.
Siema, w, w ogóle kim ty jesteś, siemanko?
Pokonałem je. Wiesz co? Siema. No ja jestem zombie ziomuś, więc... Yy, no, jestem zombie ziomuś.
Zombie ziomuś, dzięki w ogóle za pomoc. Co ja to tutaj muszę zrobić? Chciałbym, żeby zombiaki przestali atakować w ogóle, y, zarażać, zarażać tą y, trucizną wszystkich. Czy ja mam zniszczyć te rury, które y, to są rury trucizny?
Tak, jeszcze jeśli chcesz uzyskać lek, yy, lek na, o, yy, na tą truciznę, musisz zniszczyć te wszystkie rury, yy, żeby, żeby trucizna nie leciała przez, przez całego zombiaka.
Dobrze, pozbędę się tego. Y, Słuchaj, ziom, zombie ziomuś, to naprawdę jesteś dobry ziomuś, że, że, że ty to, to w ogóle tak robisz.
Pomogę ci.
Nie no, myślę, że tyle rur wystarczy. Teraz ta trucizna na pewno już się nie przedostanie.
Tak, na pewno, na pewno.
Dobra.
I wiesz co?
No.
Wiesz co, musisz teraz, mu, musisz teraz tutaj y, zrobić ten parkour.
żeby dostać się do samej góry zombiaka.
Właśnie, dzięki, że mi podpowiadasz, ja bym nie dał rady. Jak to daleko strzela! O, dobra, udało się.
Wow.
A, a masz może jakieś jabłka albo coś? Wow, wow.
No, znalazłoby się.
Dobra. Dobra, super, bo mam strasznie mało życia i wydawało mi się, że, że wcześniej ogólnie będzie już te zombiaki mnie chciały, chciały zjeść. Już chciałem wlatywać na samą górę, naprawdę było ciężko z tymi zombiakami.
Masz, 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 masz tutaj jabłka.
Dobra, dzięki, dzięki. Kurczę, już się nie mogę doczekać, kiedy w końcu y, spowoduję, że, że wy, zombiaki, nie będziecie tak zarażać tą trucizną, którą zarażacie. Ja teraz szybko sobie biorę to i przechodzę to od razu. I rach, ciach, pach. Wiem, że to jest łatwe, dlatego, zombiaku, co się ze mnie śmiejesz, że tego nie umiem przejść?
<laughs> To jest bardzo proste, ja ci to przejdę za pierwszym razem.
Tak? Za pierwszym razem? Naprawdę się tak znasz dobrze? O, właśnie.
O, spadłem.
Ja... No i co widzisz, nie jest to takie łatwe. Nie jest to takie łatwe, to po prostu trzeba, kurczę, z wyskoku jakiś... Wow! Piruety! Nie, no teraz to, teraz to trochę, trochę się zaskoczyłem tym wszystkim. Słuchajcie, zaskoczyłem się tym wszystkim i trochę mogę oszukać system. Myślisz, że mogę oszukać system?
O właśnie, ty masz przecież tego, nie toperza.
No ja nietoperzem sobie wleciałem tutaj i kolejny parkour zrobię sobie dalej.
No faktycznie.
Okej, tutaj kolejny, kolejnego jumpa dostałem i teraz chyba tam na górę muszę wskoczyć, dobra? Dobra, teraz spokojnie, muszę się tylko skupić, bo jeśli tego nie wykonam, to nie dostanę się do samej, do samej góry tego zombiaka. Wow, tutaj dwa są, to już całe szczęście, że tu są dwa. Jak tam ci idzie? O, widzisz? Udało ci się.
No jestem już. Prawie. Poczekaj na mnie.
Sprytny jesteś, sprytny jesteś. Dobra, tu trzeba...
Spadłem.
O kurczę, spadłeś, to niedobrze, to... Wow, wow, jestem, jestem. Dobra, teraz tylko nie, nie skuś, nie skuś, nie skuś. Jest, udało mi się. O nie, tutaj kolejne, kolejne wyzwania mnie czekają. Ratunku, pomocy. Nie mam ani miecza, ani ten, ale ich jest tu dużo, o kurczę. Ich jest tu naprawdę sporo. Najchętniej to ja bym uciekł stąd jak najprędzej, bo tutaj nie, nie przeżyję, nie przeżyję. Szybko ostatnie jabłko, jedno serduszko. Mają mnie w tarapatach, w tarapatach. Kurczę, ratunku, uwolnijcie mnie stąd. Ała, ała, co za w ogóle upiorne, te upiorne zombiaki, nie wiem jak się przed nimi uchronić, nie wiem jak się przed nimi uchronić, tylko teraz muszę wskoczyć na tego, skacz szybko, skacz, żeby mnie nie atakowali, żeby mnie nie atakowali, szybko, magmowy, magmowy stworku. Ła, o nie, skaczę na slajmie, skaczę na slajmie, zobaczcie jak wysoko, <laughs> te zombiaki mnie nie zniszczą. <laughs> Ale jestem dobry, dobra, teraz schodzę i teraz pożałujecie tego, sami tego chcieliście, chcieliście wojny zombiaki? To chodźcie wszystkie naraz, rozwalę was wszystkich naraz. I co, cwaniaku, ty też podskakiwałeś? O tak, kolejny, patrzcie, widzieliście? Tak jest z nich cwaniaki, a dookoła Pełno głów zombiaków! O kurcze, ile tutaj już zombiaków, ile ludzi zostało zarażonych przez tą toksynę. Zobaczcie, ile, ile masakra, po prostu masakra. Wchodzę na tego slajma, by dostać się wyżej, bo już naprawdę nie mogę na to patrzeć, nie mogę na to patrzeć, ile tutaj głów pozostawionych zostało. Tutaj, dobra, odbijam się na tym slajmie. Dobra, teraz tylko w, idealnie wcelować w tą, tą dziurę, która jest tam, czerwona. Czy magmowy jest slime, dlatego też powinniśmy trafić w tą czerwoną dziurę, dlatego wybijamy się. Wow! O nie, o nie, źle, źle nakierowałem, źle nakierowałem. Teraz spokojnie, spokojnie i jest! Prawie się udało. I jocie, jeszcze ostatni skok i wejdę tam na samą górę. I jest! Udało mi się, udało mi się, jestem na samej górze. Co teraz mnie czeka? Co teraz mnie czeka? Hmm, jest tu jakieś przejście, chwila, chwila. Może tam mają jakiś, jakiś system badawczy zombiaki. Zobaczcie na te satelity. Przecież oni każdego stąd wyłapią. Nie dość, że ten zombiak jest tak wysoko, to już ta, te, te satelity mają taki zasięg. Na pewno coś tu się kombinuje. Komputery. Komputery, pewnie tu jest cała baza sterowania tych zombiaków. Jakieś drzwi. Hmm, czekajcie, są tu jakieś drzwi, ale nie mogę ich otworzyć. Kompletnie są zamknięte. Nie wiem, nie wiem, ciężko je otworzyć, a zobaczymy, co mamy jeszcze wyżej. O, auto? I słuchajcie, będziemy musieli pokonać ten wielki skok autem. O nie, to będzie naprawdę ciężkie, ale dobra. O, o nie, tutaj, tutaj są jacyś zombiaki, są jacyś zombiaki i on się do mnie zbliża.
Witam cię.
Ała, ała.
Nie zbliż, nie zbliżaj się tutaj do mnie, bo tutaj jesteśmy ochroniarzami chipów,
O nie. Chipów? Ale co ty...
które trzeba wsadzić do komputera, żeby otworzyć te drzwi.
A, to tych chipów jest potrzebny. Dobra, widzę.
Tak.
Chyba tam za tobą są te chipy. Mam was wszystkich zmiażdżyć? M-
Musiałbyś mnie pokonać, żeby, żeby przejść tam i zys- uzyskać chipy.
Ustąp mi drogi!
Ale nie wiem, czy to jest możliwe.
Ustąp mi drogi, bo inaczej cię wpakuję ci do tej toksyny.
Nie ustąpię.
O nie, pożałujesz tego.
Ała, ała!
Wow, ja cię... Widzieliście to? Ile rzeczy się z niego wysypało? To pewnie jakieś kradzione rzeczy, te zombiaki też lubią kraść. A ty co się patrzysz? Wynocha stąd! Teraz dojdę do tych chipów i sami pożałujecie te wszystkie, wszystkie cwaniaki zombiaki. Ahaha, jest, udało mi się. To chyba dostanę się do tych chipów. One dalej mnie pokierują. Dobra, y, rybę zdobyłem taką, teraz tylko otwieramy. Jest pierwszy chip, jest pierwszy chip. Biorę pierwszego chipa. Dobra, drugi chip jest potrzebny nam. Tutaj zostawię ogólnie y, tą rękę, y, tą sikierkę. Ostatnim chipem jest zielony chip. Mamy niebieski chip i zielony. Teraz tylko wyskoczyć, wyskoczyć. Słuchajcie, teraz musicie kliknąć łapeczkę w górę.
O, o.
Za, za te starania, co ja zrobiłem, musicie kliknąć łapkę w górę. Naprawdę się poświęciłem temu, temu zombiakowi. Naprawdę dużo, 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 dużo siły w to włożyłem, żeby przejść tak daleko. Teraz uzbierajcie pięć tysięcy łapeczek w górę, a naprawdę przejdę to dalej. I napiszcie w komentarzu, czy ten duży zombiak naprawdę jest do pokonania, czy nie. Dlatego komentarz i łapeczka w górę obowiązkowo teraz. A, a tutaj... Kim ty jesteś? Co się tu czaisz? Ej!
Wow.
A kim ty jesteś?
Ja? Ja jestem zarażony przez zombiaków i staram się ogólnie uchronić wszystkich przed zombiaków, żeby już nie byli tak agresywni, jak są.
A ja to samo, ja tu teraz przyszedłem z samego dołu, pewna dziewczyna mnie tu pokierowała.
Wow, ej, to jesteśmy, to jesteśmy razem w tej samej sytuacji. Słuchaj, to może się zakumplujemy. Cześć, w ogóle Laki jestem, a ty?
E, ja jestem Mirek.
Słuchaj, ja ogólnie zdobyłem już takie chipy, które tutaj są potrzebne do otwarcia y, drzwi. Słuchaj, tu jest auto, którym później będziemy musieli chyba się pokierować w tamtym kierunku, ale na początku musimy wykorzystać te chipy. Chodź ze mną, chodź, chodź, chodź.
Wow, pewnie. Dobra, to tu są te komputery, tak?
Mhm, wczytaj chipy, hmm, dobra.
To ja tu...
Ja już tutaj ustawiam, programuję tego chipa, żeby on się tutaj załadował. Dobra, jeden komputerek już został zaprogramowany, drugi... Drugi potrzebuje e, właśnie tutaj trochę też namieszam, powpisuję kodów, chipy odkład, od, odłożę chipy. Dobra, ej, jakieś drzwi tam się już otworzyły chyba, co?
Wow! Ej no, popatrz.
Pokaż. Wow, udało nam się, te chipy naprawdę działają. Ej, słuchaj, e, weź teraz poproś widzów, żeby razem wszyscy teraz dali łapeczkę w górę i komentarz, bo, bo inaczej tak naprawdę nas tak naprawdę zmotywują do dalszego działania, żeby zombiaki na wszystkich nie atakowały.
No ej, posłuchajcie. Musicie nam pomóc. Każda łapka w górę jest do nas no, naprawdę wielką, ogromną pomocą.
Au!
O nie!
Ała, ała, o nie, jest ich tu naprawdę dużo! Kolejne zombiaki, dlatego teraz widzicie, chcecie nam pomóc? To od razu pomagajcie nam szybko, teraz w tym momencie, bo inaczej nie damy rady. Jest to finałowy może koniec i w końcu uda nam się y, z- przezwyciężyć tych zombiaków.
Wow!
Dawaj, y, dawaj Mirek, atakuj ich!
Już niewiele! Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra, dobra, spokojnie, jest, jest, udało nam się. Słuchaj, czy w tym momencie, czy mi się wydaje, czy znajdujemy się właśnie w głowie tego ogromnego ziom, ziom, zombiaka?
Wow. Tak, teraz jesteśmy w, te, w głowie tego zombiaka i rozumiem, wow. I rozumiem, że tutaj teraz trzeba będzie wyłączyć ten, tą od nich truciznę, tak?
Ty. No, na to wygląda, słuchaj. Jest to, jest to, jest to tak naprawdę wycieńczające dostać się było tutaj. Tak naprawdę ty przyszedłeś po mnie, ja wszystkie ci trudności yy, przezwyciężyłem i rozwaliłem parę zombiaków, także ty miałeś łatwiej, żeby tu wejść. Ale teraz, w tym momencie, trzeba szybko yy, tak naprawdę yy, te z, yy, za, zaklinować, żeby on tą toksyną nie rzucał na świat.
Tak. To na trzy. Ty jedną, ja drugą.
Raz, dwa, trzy. Hm.
Wow.
Czyżby się udało?
Chyba już teraz. Jedynym sposobem, żeby to sprawdzić, to trzeba będzie wyjść z tego zombiaka.
Hmm, dobra, to wyjdźmy z tego zombiaka, słuchaj, tu na pewno nie jest odpowiednią drogą. Dawaj schodami, dawaj schodami.
Hmm?
No także widzisz, widzowie pewnie teraz wszyscy dali łapeczkę w górę i komentarz i dlatego nam się udało pokonać tych, tych, tych ludzi, którzy tam a, cały czas zombiaki nas atakują, tych zombiaków, którzy nas zaatakowali, takich wgajerków.
No. Jednak, jednak siła widzów jest naprawdę potężna.
A, a miałbyś może benzynę? Dali ci na dole, ta dziewczyna dała ci benzynę, bo ja potrzebuję teraz benzynę.
Tak. No to widzisz, to tobie nie dała, a mi dała. To ja ci zatankuję. Z której strony tu masz?
Dobra, to zatankuj mi, tutaj jest wlew paliwa e, i tylko żebyśmy szybko się stąd wydostali.
O.
Wydaje mi się, że już większość zombiaków została pokonana przez to, że tą truciznę wyko- wyłączyliśmy.
No, też mi się tak wydaje. Ale trzeba się stąd zbierać szybko.
Dobra, to ja lecę. Ciekawe, czy mi się, ciekawe, czy mi się uda przeskoczyć. Wow, wow.
Wow!
Dobra, skaczę, lecę. Na trzy, dwa, jeden wylatuję na zewnątrz. Uważaj, bądź ostrożny, bądź ostrożny.
Tam.
Tutaj wykręcam i uwaga. Teraz tylko odpowiednio wykręcić autko. Okej, musimy się co, równo ustawić co do tego, tego wyskoku, bo tu może być jakiś ciekawy wyskok. Zaraz zobaczymy, zaraz się okaże. I wydaje mi się, że już, już powinienem lecieć. Teraz w tym momencie lecę, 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 lecę. Wow! Co tam się wydarzyło z tyłu? O kurczę, ten zombiak, widzicie go? Widzicie go? Ten zombiak został rozstrzelany. O kurczę, udało nam się go zagładzić. Ale super, ale super. Normalnie aż muszę to zobaczyć. Ja cię. O kurczę, pozostało z niego tylko i wyłącznie trucizna, ale całe szczęście, że tej trucizny on już nie będzie na innych ludzi przelewał. Tu wezwiemy ekipę, ogólnie straż pożarną, zaraz usuną tą toksynę, która z niego wyleciała, ale słuchajcie, jest! Dzięki wam i dzięki tutaj temu, że zniszczyliśmy tego zombiaka, udało nam się, udało nam się powstrzymać zombiaków przed tym, żeby nie byli źli i żeby nie zarażali innych ludzi. Jest, jest! Dzięki, dzięki, dzięki super wielkie!